Słyszałeś już, o czym wszyscy mówią?
O tym wściekłym człowieku, którego znaleźli?
Ta, marnie, powiedział, że książę Chara zamknął je niedaleko.
Nie gadaj, książę nie naraziłby nas na takie niebezpieczeństwo.
Asriel. Pomocy. Nie. Usuń. Wracaj. Proszę. Ja... Mój plan zawiódł. Czyż nie? Huh?
Nie martw się, Chara. Wszystko będzie dobrze. Wow! Chara! Żyjesz! E, jesteś blady jak ściana. Coś się stało? O nie, to wszystko moja wina. Nie powinienem pozwolić ci iść bez płaszcza po śniegu. Przepraszam, Chara.
Huh?
Bez obaw, zajmę się tym.
Ach.
Asriel? Chara? Czy to wy?
Ta, y, za chwilkę.
Asriel, to jest niepotrzebne.
Sz. Już, y, jak mogę ci pomóc?
Asriel.
Tak?
Czy wspominałem, że zaatakował mnie człowiek?
Zaatakował? O, ta, ty to tak zasugerowałeś.
Powiem tylko, że się nie przeziębiłem. Wygląda na to, że człowiek zranił mnie mocniej niż sądziłem. Czuję się chory.
Ale myślałem, że ludzie są silni wobec ich ataków.
<laughs> Ludzie się zabijali przez tysiąclecia. Powinienem być uważniejszy. Czy raczej ty powinieneś być uważniejszy.
Wybacz.
Wybacz, nie obroni cię od tego bachora.
Wy... Y, masz rację. E, potrzebujesz czegoś?
Potrzebujemy tą duszę. Jaki odpoczynek. Łaskawie przynieś mi bandaż i lód na moją nogę.
No dobrze, zaraz wrócę.
Czekaj! Nie mów rodzicom o człowieku.
Ech, ale...
Możemy później powiedzieć, jak wydobrzeje.
Chara.
Obiecaj mi.
Ech, okej.
Dziękuję, Asriel.
Za niedługo wrócę.
Nie mogę zrozumieć.
Książę Chara, co cię sprowadza o tej godzinie?
Muszę porozmawiać z człowiekiem. Odejdźcie proszę, dopóki was nie zawołam.
He? Ale my nie powinniśmy.
Nie będę się powtarzał.
Się robi, Chara.
Się robi, Chara.
Wstawaj, gnido. Nie patrz tak na mnie. Dlaczego to zrobiłaś? Nic byś nie zyskała, przywracając mi życie. Więc dlaczego? Złapano cię? Stracono? A może to było sumienie? Nie do wiary. Myślałaś, że będziesz w stanie mnie kontrolować przez akt łaski? Masz urojenia. Dając mi kolejną szansę, podpisałaś swoją gwarancję na śmierć.
Co jest z tobą? Dlaczego to robisz?
<laughs> Taki nadąsany bachor jak ty nigdy nie zrozumie zbawienia. Odwetu, jakiego nasza krew przyniesie.
Nasza krew? Co?
Wszyscy ludzie muszą zginąć. Nawet ty i ja.
Zamknij się! Nikt nie musi umierać.
Wielu już zmarło.
Nikt więcej! Nie pozwolę ci zabić nikogo więcej!
<laughs> Czy to groźba?
To jest przysięga!
Cóż, bohaterze, posiadam kilka ustaleń, które muszę przygotować, zanim cię zabiję. Korzystaj ze swojej bezpodstawnej fantazji, póki istnieje.
Chwila! Nie powiedziałeś mi, jaki masz cel! Hej!
Dziękuję, że zaczekaliście, straże. Grzecznie wróćcie do swojego posterunku.
Stój!
Chara.
Asriel, co robisz w salonie?
Obudziłem się, a ciebie nie było. Gdzie wy byłeś?
Sprawdzałem tylko, co u naszej kuli u nogi.
O, e, Frisk okej?
W porządku, niestety.
E, lepiej się czujesz? Chcesz herbatki?
Nie i nie, wracam do łóżka.
Czekaj!
Dobranoc.